Witam w przewodniku dotyczącym systemu MF Guide. W tym odcinku zaprezentujemy, jak korzystać z profili użytkowników. Wprowadziliśmy nową filozofię zarządzania narzędziami i profilami. Teraz używamy jednego profilu dla jednego narzędzia. Dla każdego profilu ustawienia związane z hydrauliką, układem przeniesienia napędu czy podnośnikiem zostają zapamiętane w profilu danego narzędzia. Aby utworzyć nowy profil, wybierz nazwę w prawym górnym rogu, a następnie kliknij plus. Wprowadź nazwę narzędzia i wciśnij OK. Możesz dodać narzędzie, klikając na plus dla narzędzia z przodu lub z tyłu i wybrać rodzaj połączenia: zawieszane, ciągane z osią sztywną lub ciągane z osią kierowaną. Wprowadź szerokość roboczą, a następnie odległość między sekcją roboczą maszyny a punktem zaczepienia. Wybierz kierunek jazdy, który ma uruchomić mapowanie: do przodu, do tyłu lub na postoju. Następnie wybierz wyzwalacz mapowania od narzędzia. W tym przykładzie mapowanie rozpocznie się, gdy ciągnik będzie poruszał się do przodu z podnośnikiem w pozycji roboczej. W razie potrzeby do liczników można wprowadzić nasze koszty. W tym miejscu możesz dodać nakładkę w zależności od aplikacji i dokładności GPS. System obliczy odległość między liniami prowadzenia, uwzględniając szerokość narzędzia i wprowadzoną zakładkę. Jeśli narzędzie nie jest zamontowane centralnie w stosunku do ciągnika, możesz wprowadzić przesunięcie w prawo lub w lewo. Wprowadź tutaj wartość przesunięcia, która jest odległością pomiędzy środkiem ciągnika a środkiem narzędzia. Tak wygląda narzędzie zamocowane niecentralnie. W przypadku maszyny ciąganej należy wprowadzić dodatkowy wymiar. Jest to odległość między punktem zaczepienia a osią maszyny ciąganej w celu dostosowania prowadzenia w trybie automatycznym. Przy narzędziu z przodu postępujemy tak jak w przypadku narzędzia z tyłu. W tym przypadku dwa narzędzia zostały stworzone pod tym samym profilem, np. kosiarka czołowa i kosiarka tylna boczna.
Pamiętaj, aby rozpocząć mapowanie, musisz aktywować ikonę Start na górze ekranu mapy. Czerwony punkt pojawi się, gdy wcześniej zostanie ustawiony wyzwalacz mapowania. Dziękujemy za oglądanie.